Witam wszystkich w dzisiejszym materiale dotyczącym imiesłowów. Chciałbym... Y, imiesłowy wy, wy, dzielimy na przymiotnikowe i przysłówkowe. Już sobie zapiszemy. I teraz przejdźmy do imiesłowów przymiotnikowych. Dzielimy je na, na, imies, na czynne i bierne. Imiesłowy przymiotnikowe czynne mają końcówki. Ma, mają, y, do imiesłowów przymiotnikowych czynnych zaliczają się wyrazy zakończone na ący, ąca, ący. A do imios, imiesłowów, imiesłowów przymiotnikowych biernych zaliczają się wyrazy zakończone na ny, na, ne, ty, ty, ta, te. Przejdźmy teraz do imiesłowów przysłówkowych. Dzieli, dzielimy je na, na imiesłowy na współczesne i uprzednie. Znacz, znacznie częściej używamy imiesłowów przysłówkowych współczesnych. Już sobie zapiszemy.
I teraz imiesłowy współczesne dzielimy, y, imiesłowy przysłówkowe współczesne to wyrazy zakończone na końcówkę ąc. A imiesłowy przysłówkowe uprzednie to wyrazy zakończone na wszy, łyszy. Aby lepiej to zrozumieć, zrobimy sobie teraz zadanie. Podaj przykłady wyrazów do podanych imiesłowów. Imiesłów przymiotnikowy czynny. Przypomnę, że jest to, że są, że zaliczają się do niego wyrazy zakończone na ący, ąca, ące. A więc zapiszemy sobie przykład wyrazu imiesłowu przymiotnikowego czynnego. Imiesłowu przymiotnikowego czynnego przykład wyrazu może być na przykład czytający. I teraz przejdziemy do imiesłowu przymiotnikowego biernego. Przypomnę, że, że, jest, że wyrazy, które się do niego zaliczają, są zakończone końcówkami ny, na, ne, ty, ta, te. Wyraz, który możemy podać jako przykład, to na przykład nauczony. Przejdźmy więc dalej do imiesłowu przysłówkowego współczesnego. Przypomnę, że wyrazy, które się do niego zaliczają, są zakończone końcówkami ąc. Możemy podać przykład, na przykład chcąc.
Przejdźmy więc do ostatniego imiesłowu, imiesłowu przysłówkowego uprzedniego. Wyrazy, które się do niego zaliczają, są zakończone końcówkami wszy, łszy. Znacznie częściej używamy imiesłowu przysłówkowego współczesnego. A przykład, jaki możemy podać do imiesłowu przysłówkowego uprzedniego, to na przykład przeszedłszy. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że lepiej zrozum-, że rozumiecie już ten temat.